Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj wznowa Zdrapki Ekstra Pensja. Premierą tego nazwać nie można. Jest to wznowa. Wygrane sumują się, szukamy liczb i oczywiście napisu Ekstra Pensja dwa razy i wygrywamy wtedy 100 tysięcy i 30 i przez 3 lata 3000 co miesiąc. No i co? Zaczniemy od tej wznowy. Do tego mam szybki milion z numerem 7 i krzyżówkę z numerem 6. Na razie w krzyżówce jedno słowo. Nie, dwa. Dwa słowa. W ostatniej i w środkowej. Po jednej oczywiście, jednym słowem. Dobra, tu mam numery 14, 44, 33 i 1. No to lecimy z tą pensją. Szansa jest na wygranie 100 tysięcy. Co tu jest? Dobra, nie przedłużając. To już jest ścieralna trochę inna. Ostatnio była lepsza warstwa. Teraz znowu taką jakąś dziwną porobili. 25, 19, 27, 11. Mamy 13, 23, 8, 35. Ekstra pensja. Jeszcze jedną proszę. 6, 29, 3. Jest 25 wygrana i 26, a pod 25 5. Zaczynamy piątakiem. No to lecimy dalej. Nie popisali się tą warstwą. Taka ładna była ostatnio, a teraz jest znowu jakieś ekstra pensja. 9, 33, 17, 32, 3, 30, 23 i 24, czyli ta jest przegrana.
No to lecimy następną. Co my tu mamy? 4, 13, 35 i 6. A mamy 22, 31, 12, 34, 3, 11, jest wygrana 4, 21, 9 i 32. Mamy czwórkę, a pod czwórką kolejny zwrot, czyli mamy dwa zwroty na razie. Nic tu nie wygrywa się. Ostatnia numerem 33. 12, 12, 31, 2 i 17. A mamy 19, 34, 1, 8, ekstra pensja, 11, 6, 21, 32 i 13. No i ta jest przegrana. Czyli wznowa pół na pół. Dwie wygrały, dwie przegrały, dwa zwroty po 5 zł. I tak to wygląda, czyli tu już jesteśmy dyszkę do tyłu. No dobra, to lecimy z krzyżówką, nie przedłużając. Literka N. N. Dzisiaj wtorek, kanibal i to wszystko. Tu mamy słowo drugie, ironia. To na tyle. Tu jeszcze N. No, zapomniał. Tu mamy rozmaryn, czyli drugie słowo. N i N. Pogoda fajna, cieplutko. V nie ma. C. Czy mamy C? Mamy C. Mamy moc. Mamy moc. I to jest chyba na tyle, co tu jest, nie? Mhm. Pierwsze słowo. Myślałem, że tu są dwa. A czy tu mamy C? Mamy C, ale nic to nie daje. I w ostatniej C. No okej. No to lecimy dalej. Mamy S. Tu mamy cios. Drugie słowo. I to by było na tyle. Tu coś dojdzie. No nic. S. Krzyżówka z numerem 8. I z numerem <laughs> W. Tu mamy W. I to by było na tyle, czyli będzie kiszka. W. Nie ma. W. W. I brakuje. I co tu jest? Znowu 5000? No jest 5000. Te 5000 w tym bonusie to mnie prześladuje, ale jakoś nie idzie go czasnąć. J. Ale przyjdzie czas. Dobra. Czyli krzyżówka przegrana. Ostatnia nadzieja w szybkim milionie, że coś tu się uda uratować z tego drapingu. No to lecimy. 24. Jakoś krzywo to tu. 24 nie ma. A może 12 będzie. No nie, 13 jest. No to może 59. Co mówicie? A mamy 56. 51. 47 i 32. No to przedostatnia szansa. 57. 18, 45 i 14. No niestety. I 17. Ostatnia szansa. No i niestety kiszka F, H. No to dzisiaj tak. Wkład 5 dych. Krzyżówka nic. Szybki milion nic. Wznowa ekstra pensja 10 zł. No to tu mamy dwie wygrane po 5 zł zwrociki. Czyli na 50, 10 odzyskane, 40 przegrane. Lotto musi swoje zarobić. Nie ma to tamto.
No dobrze. Ja się zabieram do gotowania. Dzieci przyjdą ze szkoły. Jeszcze pranie muszę zrobić. Inne sprawy porządkowe. No i co? Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, lajki. Dziękuję, że jesteście, oglądacie. No i widzimy się jutro. Jeszcze sobie jutro jedną taką ekstra pensję dogram. A jakieś inne zdrapki dobiorę, żeby nie wciąż to samo. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra. Trzymajcie się, pozdrawiam, dużo zdrowia. Do następnego. Cześć.